Witajcie. Mój Boże.
Crew, we've arrived.
Ekipo, przybyliśmy.
Disruptors have assembled.
Dysruptorzy w komplecie. Rian Johnson zaprasza.
Welcome, gang.
Witaj, bando.
We got a great weekend.
Przed nami świetny weekend. Na historię z cyklu Na noże. Kto to?
Benoit Blanc?
Detektyw Benoit Blanc.
Mr. Bronk, I cannot overstate my gratitude to be here.
Panie Bron, jestem niewymownie wdzięczny.
When's the murder mystery start?
Co z tym zabójstwem?
I've invited you all to my island because tonight, a murder
Zaprosiłem was na swoją wyspę, bo jeszcze tej nocy w tym pokoju popełnione zostanie morderstwo.
my murder.
Na mnie.
Once you're dead,
Skoro umrzesz, jak poznasz odpowiedź?
Yeah, I'm not playing dead the whole weekend.
Nie będę udawać trupa cały weekend.
this is truly
Co za rozkosz.
Across the island, I've hidden clues.
Na wyspie ukryłem liczne poszlaki.
You will have to closely observe each other.
Musicie obserwować się nawzajem.
If anyone can name the killer, that person wins our game.
Ten, kto wskaże zabójcę, zwycięży w naszej grze.
Any questions?
Pytania?
Halle Berry.
Barry Holly.
That has a...
To pali.
Oh my God.
Co się stało?
Holy
Szlag! Proszę państwa,
Ladies and gentlemen, there's been a murder, and the killer is in plain sight.
zginął człowiek. Zabójca znajduje się wśród nas.
For at least one person, it's not a game.
Dla kogoś tutaj to nie jest zabawa.
I must insist nobody touch the body.
Zaznaczam, że nie wolno dotykać ciała.
Jeez, detective, who killed the party?
Detektywie, kto utrupił imprezę?
I need to find a motive for murder.
Muszę ustalić motyw zabójstwa. Każdy z was dźgnie drugie w plecy, byle utrzymać się u jego cyca.
Everyone is desperate in the back to hold on to the rich bastard.
Się wie.
You're all friends.
Jesteście przyjaciółmi.
Why would anyone commit murder?
Kto i po co miałby zabić?
Are we even going to talk about the elephant in the room?
Mamy zakryć wrzód na dupie?
Am I the elephant?
Ten wrzód to niby ja.
Yeah, you're the elephant.
A jak?
You're not that bad.
Nie jest tak źle.
Think of the danger here.
Jest niebezpiecznie.
Are you calling me dangerous?
Jestem groźna?
Well, we'll see.
Zobaczymy.
Let it all out.
Wyżyjcie się. To lekkomyślność.
This is right. The killer wouldn't hesitate to kill again if it covers their tracks.
Zabójca nie zawaha się przed kolejnym mordem.
You must be really great at Clue, huh?
Dobrze gra pan w Cluedo?
I'm very bad at dumb things.
Nie znoszę błahostek.
Ticking boxes, running around, searching all the rooms.
Odhaczanie pól, bieganie po planszy, przeszukiwanie pokojów, coś strasznego.
It's just a terrible, terrible game.
Scenariusz i reżyseria Rian Johnson.